Dwa i pół tysiąca hektarów powierzchni, czternaście kilometrów długości, maksymalnie siedem kilometrów szerokości, około stu milionów metrów sześciennych wody przy normalnym piętrzeniu. Obiekt hydrotechniczny Goczałkowice. Kompleks składający się z zapory, zbiornika wody, stacji uzdatniania wody, rurociągów przesyłowych i zbiorników wyrównawczych. Podstawowym i kluczowym elementem tego projektu jest zapora. Prawie trzy kilometry długości i szesnaście metrów wysokości. Jej budowa rozpoczęta została w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku mocą tajnej decyzji przewodniczącego Komisji Oceny Projektów Inwestycyjnych podjętej rok wcześniej. Włodzimierz Drzyżdżyk, inżynier budownictwa wodnego, absolwent Politechniki Krakowskiej, kierownik budowy prawobrzeżnego obwałowania zbiornika Goczałkowickiego. Jan Wadas, pomocnik w laboratorium na terenie budowy zapory w Goczałkowicach. W czasie rozpoczęcia budowy miał czternaście lat. Zdzisław Dybizbański, syn inżyniera Bogdana Dybizbańskiego, kierownika budowy lewobrzeżnej zapory. W czasie rozpoczęcia budowy miał dziewięć lat. Helena Wadas z domu Sojka, mieszkanka terenu w pobliżu zapory. W czasie rozpoczęcia budowy miała dziesięć lat.
Pracowałem w Jeleniej Górze na budowie oczyszczalni wiskozy, a po skończeniu robót zostałem przeniesiony na budowę do Goczałkowic, na budowę zapory wodnej.
Od zakończenia wojny mój ojciec jako specjalista budownictwa wodnego pracował przy odbudowie portu Szczecin. Jednego razu w stołówce pracowniczej wygadał się, zwierzył się pracownikowi z Warszawy, z ministerstwa, że ma kłopot. Żona musi jeździć na leczenie gruźlicy do sanatorium w Bystrej. Na co ów pan z Warszawy powiedział: wie pan co, budujemy wielką zaporę wodną w pobliżu Bielska, właśnie w pobliżu szpitala gruźliczego. Może to pana urządza, żeby tam pan podjął pracę. I tak w krótkim czasie znaleźliśmy się w barakach osiedla na zaporze.
Głównym elementem tego obiektu hydrotechnicznego to była zapora składająca się z nasypu ziemnego, oczywiście z różnymi dodatkowymi technologiami, z upustem dennym dla spuszczenia wody ze zbiornika i również przelewów bocznych dla przepuszczenia wody powodziowej. Korpus zapory sypany był z materiałów miejscowych i te materiały były dowożone kolejką wąskotorową, kolebami na korpus zapory i następnie po wyładowaniu materiał był wałowany spychaczami.
Budowa zbiornika Goczałkowickiego była największą inwestycją powojennego planu sześcioletniego. Drugi zjazd Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, ówczesnej przewodniej siły narodu, określał jasno założenia tego projektu. Wybudowana zapora utworzy zbiornik retencyjno-wodociągowy, a zmagazynowana woda zostanie przez budowany równocześnie największy wodociąg w Polsce doprowadzona do okręgów przemysłowych Śląska.
Uszczelnienie samego korpusu było tak zwane jądro iłowe, które zostało po wykonaniu nasypu uformowane, a następnie skarpa została ubezpieczona płytami żelbetowymi zapobiegającym rozmyciu tego korpusu. Projekt nie, nie był nowatorski, on był typowo książkowy, który uczono nas na Politechnice. Nie ma jakichś istotnych zmian. Korpus zapory typowy dla tego typu urządzeń hydrotechnicznych.
Realizacja tego projektu była przeciwdziałaniem powszechnemu deficytowi wody na Śląsku, a goczałkowicka lokalizacja efektem wielu specjalistycznych studiów technicznych udowadniających optymalne warunki goczałkowickiej lokalizacji.
Jak mieszkaliśmy? Osiedle było nieduże. Składało się, bo ja wiem, z około dwudziestu baraków, parę uliczek. Większość mieszkań była dwupokojowa, ale były dla liczniejszych rodzin trzypokojowe. Także meble ze Szczecina się zmieściły, mieszczańskie meble ze Szczecina, a mieszkaliśmy sobie wygodnie. Było i bieżąca woda, i kanalizacja, i telefon, mała piwniczka. Także tu nie można było narzekać. Ogródek do uprawy warzyw, kwiatków. Można, kto chciał, mógł hodować sobie króliki. Także tak, tak to zapamiętałem.
Po skończeniu szkoły, szkoły ojciec mi zapłacil, bo to ojciec załatwił, no, żeby zajęcie jakieś, pracy konkretnie. No i przyjęli mnie tam do, do laboratorium. Do moich obowiązków należało codziennie pobranie próbek betonu, który był sprawdzony w laboratorium. To była próbka betonu, w której był wał formowany. Miałem <laughs> chyba dwa siedemdziesiąt na godzinę. Do dzisiaj pamiętam. Było pięćset ileś złotych na miesiąc. Do mnie starczyło. A tam do, do nie za bardzo pomogłem, ale przynajmniej nie, nie kosztowałem nic rodzinę.
Roboty inżynierskie były prowadzone zgodnie ze sztuką inżynierską. Był nadzór ze strony inwestora, który w ramach nadzoru technicznego kontrolował technologię robót, sposób i prawidłowość wykonywania poszczególnych elementów.
Przy wjeździe na osiedle, a tym samym na zaporę, na budowę zapory, stała wysoka wieża drewniana, wieża ciśnień, na której widniał olbrzymi napis Plan sześcioletni. Mieliśmy świadomość, że tutaj jest wielka budowa objęta planem sześcioletnim, niemniej my, dzieciaki, no, mieliśmy to głęboko, nas to nie interesowało. Natomiast byliśmy, jak wspominamy, bardzo szczęśliwie, beztrosko ten czas na obrzeżach budowy i w osiedlu spędzaliśmy.
Budowa zapory w Goczałkowicach była jedną z pierwszych obiektów tego typu budowanych w Polsce obiektów hydrotechnicznych. Na skalę państwa był to obiekt priorytetowy, który był budowany z dużym rozmachem, z dużym nakładem, z dużą koncentracją sprzętu technicznego, bo zastosowano przede wszystkim tak spycharki, które Ministerstwo wtedy Przemysłu miało chyba trzydzieści sztuk, a wtedy myśmy na Goczałkowicach mieli piętnaście tych spycharek, więc gro sprzętu ciężkiego było zastosowane.
Przyjechała delegacja partyjno-rządowa z ministerstwa, żeby dowiedzieć się, czy nie jest zagrożony termin zakończenia budowy. Wszyscy przytakiwali, zapewniali, że się postarają i tak dalej. Stojąc na placu budowy, ojciec powiedział, nie zdążymy. I konsternacja. Jak to? I wtedy ojciec zawołał, Józek, weź tego ziła, przywieź tutaj piachu i wysyp. Po chwili podjechał ził, tam trzy tony piachu się mieściły i u, u nóg wszystkich przedstawicieli i dyrekcji budowy wysypał całą zawartość ziłu i to się okazała mała kupka piasku. Ojciec pokazał na tą kupkę piasku, w ten sposób to długo będziemy tą zaporę budować. Konsternacja, przerażenie. Tymczasem po niedługim czasie na budowę zjechało kilka dużych ciężarówek Tatra, znacznie większych.
Realizacja goczałkowickiego projektu była poprzedzona gigantyczną, niespotykaną na taką skalę dotąd akcją wywłaszczeniowo-przesiedleńczą. Obejmowała prawie dwa tysiące hektarów prywatnych gruntów, dwa tysiące właścicieli i ponad czterysta gospodarstw wraz z zabudowaniami.
Gdy zaczęli budować zaporę w Goczałkowicach, byłam, mieszkaliśmy bardzo blisko. Byliśmy ciekawi, jakie będą dzieci, kto to przyjedzie, bo dla nas to było wszystko obce. Bardzo w szkole bardzo dużo dzieci tam chodziło z zapory z nami razem do klasy i dowoził nas samochód, który był udostępniony i dla nas, i nas też, i z powrotem brali ze szkoły i do szkoły. Razem byliśmy zżyci, chodziliśmy razem do domu, zapraszali nas nawet do siebie. Nie było żadnej jakiejś nienawiści czy jakiejś agresji między nami. Na lekcji to też raczej jeden drugiemu pomagał, one były chętne do pomocy, te dziewczyny, czy no jakoś żyliśmy w, no, w symbiozie jakby dobrej i nie było żadnego, żeby jeden na nas mówili, że ze wsi czy tam, albo czy tam jacyśmy są gorsi, tego nie było.
Bardzo silne i wyraźne wspomnienia mam z podróży ciężarówkami, z plandeką i z ławkami, które służyły do transportu nas do miast, do Pszczyny, do Bielska, a także codziennie do szkoły i ze szkoły. I to są bardzo fajne wspomnienia, bo dużą grupą dzieci, jadąc w tym samochodzie, śpiewaliśmy wszystkie przeboje Mazowsza, które jeszcze do dziś mi w głowie brzmią.
Studia projektowe, wykonanie projektu generalnego i budowa obiektu zamykają się w okresie ośmiu lat. To, biorąc pod uwagę wielkość inwestycji, rekord polskiego powojennego budownictwa hydrotechnicznego.
Praca była prowadzona na trzy zmiany, non-stop, dzień i noc. Były ustawiczne spotkania z naczelnym dyrektorem Zjednoczenia, były narady techniczne, także pracowaliśmy właściwie na okrągły zegar, bo po skończonym robocie rozpoczęła się narada, która trwała do dziesiątej wieczór i na drugi dzień to sama, ten sam sposób działania.
Słychać było stuki kafarów całą noc, dzień i noc, spychacze, koparki, to oświetlony cały teren. Także hałas dochodził Ale spać można było.
Goczałkowicka budowa była swoistą szkołą nauki wielu zawodów. Prawie tysiąc osób uzyskało kwalifikacje w zawodach cieśla, betoniarz, zbrojarz, kamieniarz, skarpiarz, operator sprzętu ciężkiego, maszynista, palacz, monter i innych.
Często patrzyliśmy, bo dla nas to było coś innego, tyle samochodów. Zmienił się jakby standard naszego życia, ponieważ było zawsze spokój, a, ta, a potem tych samochodów, koparek, tego wszystkiego, nawet no, było bardzo dużo, ale raczej nam to nic nie przeszkadzało. Raz w miesiącu było, przyjeżdżało tam kino objazdowe, któreśmy też korzystali, no i nawet i starsi, bo, i te, bo telewizorów nie było i byliśmy, byliśmy z tego zadowoleni, że mogliśmy korzystać.
Jak się żyło na osiedlu? Dla dzieci bardzo fajnie. Jakkolwiek na samym początku byłem przerażony jako mieszkaniec Wielkiego Szczecina z tramwajami, z szerokimi ulicami. Był to dla mnie wielki szok. Ale już po dwóch, trzech dniach uznaliśmy wszyscy, wszystkie dzieci, że warunki dla dzieci są doskonałe.
Tam przy tych barakach był tam taki głośnik, który codziennie albo muzyka szła cały dzień, albo, albo jakieś y, wiadomości. Kądziołka się nazywał ten pan, który nadawał, y, puszczał różne muzyki i mówił wiadomości takie na bieżąco, co się dzieje. To było takie, takie inne dla nas.
Jak dzisiaj się kontaktuję z rówieśnikami moimi, to tak samo bardzo dobrze wspominają te, to nasze dzieciństwo na tym osiedlu.
Każdy tam chętnie przychodził, bo i był tam sklep spożywczy, gdzie można było kupić i nawet słodycze. Było dużo takich rzeczy, co myśmy nie mieli tak na wsi. I inne, i inne mieli za, takie zabawki. No, jako dziecko człowiek myślał, że to coś innego, lepszego zawsze.
Po wykonaniu samego obiektu, czyli zapory czołowej i spiętrzeniu próbnym zbiornika, okazało się, że ten korpus działa prawidłowo, także dzięki tej budowie mieliśmy pogląd na wykonanie dużego obiektu, technologii i to się przydało potem, no bo w dalszym kolejności była budowa Czańca, była budowa Tresnej, no i w mojej potem dalszej karierze szereg zbiorników, Czorsztyn, Klimkówka. Także to był obiekt, który zapoczątkował wielkie budownictwo hydrotechniczne w Polsce.
Budowę zapory zakończono jesienią tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Dalej trwały prace rozruchowe. W czerwcu następnego roku dokonano technicznego odbioru całego obiektu, a uroczyste przekazanie do eksploatacji nastąpiło, oczywiście nie mogło być inaczej, z okazji dwudziestego drugiego lipca.